Siemaneczko widzowie, z tej strony Mikson dwanaście plus. Witam was na moim kanale. Zagramy sobie dzisiaj w Stumble Guys. I dzisiaj będzie oczywiście daily. Pamiętajcie widzowie, że specjale się nie wliczają do daily ze Stumble Guys. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo lecimy po trzydzieści pięć subskrypcji do końca tego roku, czyli roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Widzowie, proszę was, zostawcie to, bo będzie specjal. I tutaj widzowie sobie ograniczymy niektóre emotki. Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. Okej. Dobra widzowie, i dzisiaj będzie, ym, będziemy robić zaskakujące triki i porady, tylko że będzie to specjalnie na trzydzieści dwie osoby. Jak zrobić save'a? Tylko przy laserach teraz widzowie, bo to nie jest takie proste. Ja wam wyjaśnię krok po kroku, jak to wykonać. Nie jest to takie widzowie trudne. Okej, mamy, wylosowało nam. Okej. Potrzebowałam jakiegoś idealnego klocka, żeby wam to pokazać. Nie tego widzowie, bo ten taki jest za mały troszkę, ciężko na nim się wywalić. Niech będzie na tym. No nie, no kolega mnie zepchnął. Nie, ten na, tam nie. O, widzowie, tutaj. Wybijamy się do tyłu. Tyk. I tutaj widzowie. I musicie skoczyć, tylko musicie trochę poćwiczyć, bo to nie jest takie proste. I teraz widzowie... O, przeniknięcie przez blok miałem wam pokazać, a akurat wyszło. Jak zrobić save'a na przodzie? Tylko że nie na podwójnych, bo na podwójnych jest mega ciężko. A to już będzie w przyszłych odcinkach. Hehe. Widzowie, czterdzieści siedem sekund żeśmy się utrzymali. Ale teraz będzie jak zrobić tego save'a, bo nie zrobiliśmy. Bo nie było idealnego klocka. Sobie wykonamy, widzowie. Dobra. Coś my tutaj mamy. Okej, nic ciekawego. I dobra, bierzemy jeszcze raz. Mhm.
Save nie jest taki trudny, widzowie, jeżeli oczywiście się ćwiczy, bo to, widzowie, za pierwszym razem nie wyjdzie. Ym, ja też tak miałem. Po piątej próbie mi, widzowie, wyszło, ale to trzeba mieć super farta i mieć y, szybką reakcję, bo trzeba mieć tutaj szybką reakcję. Dwie sekundy i umieracie, bo to, widzowie, nie jest takie proste, jak się wydaje. Dobra, nie na tym. Okej, okay, nie, nie na tym też. Dobra, niech będzie tu. I tutaj. O, widzowie, o tak to robimy. Także widzowie, czasami może się nie udać, ale mi się w większości udaje. Okej. I jak zrobić save'a prostego? Prosty save jest podobnie jak odwracalny. Tylko że musimy znaleźć idealny bloczek na nim. Musimy bloczek znaleźć idealny. Widzowie. Nie na tym, bo musimy mieć na środku. Najlepiej, widzowie, wykonywać. O, tutaj. Tylko że nie, widzowie. Ym, nie możemy mieć tych złączonych. O, tutaj. No koledzy, no. Oni mnie spychają. Dobra. Widzowie, o tak to się robi. Ja pierwszy raz go robię, a mi, widzowie, wychodzi. Mam szybki czas reakcji. To, widzowie, yy, o z tego to by było tyle, ale nie z materiału tyk. I to, widzowie, tak wychodzi. I patrzcie. I widzowie, tak pod rząd. Widzowie, widzicie, ja to robię, bo po prostu chciałem wam pokazać i to jest nawet nie takie trudne. Szybki, po pierwsze, widzowie, trzy porady. Jeden, szybszy czas reakcji, bo widzowie, to wymaga szybkiej reakcji. Nie możecie sobie tak od razu hop siup i wam wyjdzie. To, widzowie, wymaga trochę ćwiczeń. Yy, drugie, trenować. Trenowanie jest tutaj bardzo ważne, bo nie wyjdzie wam za yy, drugim razem czy za trzecim. Jeżeli macie szybki czas reakcji i wam nie wyjdzie za pierwszym, to oczywiście wam wyjdzie. A trzecie to yy, granie z prosami, bo yy, widzowie, jeżeli chcecie tak się utrzymywać, to yy, wiecie, bo z botami to nie jest takie proste, ale widzowie, yy, i jeszcze sobie yy, będziemy robić yy, save z rzędu. Będzie taka seria teraz z tego, jedna seria będzie chyba, widzowie, z tego. Będzie to na rankingowym. Żeby, widzowie, yy, gemów nie tracić. Także widzowie, to jest też dla was yy, dobre. Możecie sobie to wykorzystać, bo yy, jeżeli nie macie yy, pomysłów na odcinki lub macie pomysł, żebym zrobił, jak to robić, to możecie napisać mój, na mój adres e-mail albo na w komentarzu po prostu. W komentarzu, widzowie, najlepiej będzie, jak napiszecie. Okej, jaką mamy mapę? Botbash. A, dobra, bo to myślałem, że będzie block dash, ale na, bo, na Botbashu można wskoczyć na ten hydrant. Zobaczymy, czy nam się uda.
Widzowie, próbujemy skoczyć na ten hydrant. Ło, widzowie, było, było. No ciężko jest. Napiszcie w komentarzu, czy pamiętacie nazwę Horrorowo Poland. Bo chyba będzie taka nazwa na e, przyszłym kanale, ale to będzie na czterdzieści subskrypcji. <gasps> Widzowie, było. Nie. <laughs> Ale dobra, e, to tak, zagramy sobie e, turniej. Chyba dwadzieścia punktów rankingowych na Modio, no ale trudno, widzowie, mnie to nie obchodzi teraz. Teraz nas to nie obchodzi. Okej. Może na tym odcineczku odbierzemy sobie zdolność. Brakuje, widzę, tylko dwa poziomy. W sumie jeden już. Bo patrzcie. Tutaj dwadzieścia kluczy, mam czterdzieści pięć. Zaraz wam pokażę. Jeszcze dwa poziomy, widzowie. Bo patrzcie, tutaj mamy czterdzieści pięć kluczy zdolności. Dobra, to... Nie, wydarzenie, bo widzowie, patrzcie. Yy, mam dla was mega dobrą informację dla ludzi, którzy nie chcą wydawać gemów na... Yy, po prostu na turnieje Legendarny Block Dash. Patrzcie, macie tutaj za darmo. Możecie sobie zagrać nawet jeżeli macie jednego gema lub zero nawet. I tutaj sobie wyposażacie sobie tak na szybko, jeżeli nie chcecie wchodzić do tej szafki. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym robił, ym, po prostu, żebym, żebym robił serię świąteczną. To oczywiście y, nie jest to konieczne, ale ja nie wiem, czy widzowie to samo wprowadzę. Bę- y, chyba widzowie dwudziestego czwartego grudnia na pewno i dwudziestego piątego grudnia na pewno nie będzie odcinku, bo widzowie wtedy są mega ważne święta. Także nie oczekujcie, że będą wtedy odcinki. Widzowie, w środę będzie y, film taki urodzinowy, bo mam urodziny wtedy. Dobra. Okej, widzowie, robimy prostego save'a. Jest! Widzowie, udało nam się save'a prostego zrobić. Niewiele ludzi, widzowie, tak potrafi. Nie, nie udało nam się, widzowie, ale ciężko jest, tak jak wam mówiłem. To e, widzowie, e, to zagramy sobie jeszcze jakiś może szybki turniej. Tutaj nas to nie interesuje. Zagrajmy sobie turniej Endless Block Dash. Bo widzowie, patrzcie, e, turniej się kończą za dwa dni, już mam dwunastą nagrodę. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, e, jak wbiję tego e, Flaming Snowmana, to, to chcecie, czy żebym nim grał. To oczywiście nie zmuszane, ale żeby widzowie e, Było tak, to zagrajmy sobie, niech już będzie legendarny Block Dash. Widzowie, bo legendarny Block Dash nie jest taki trudny, widzowie, do y, grania. Jeżeli, widzowie, macie jakieś y, animacje zaczepki, bo wiecie, co to jest. Może już ta nazwa minęła, nie wiem, może, bo ja nie pamiętam, bo ja jeszcze grałem wtedy, kiedy był stary karnet, taki O G bardziej. Napiszcie w komentarzu, czy pamiętacie. Nie ten taki nowszy, że macie strony, tylko że przesuwany. I tam były takie nagrody. I nie było aż tylu skinów. Były tylko dwa skiny za jeden karnet. I to, widzowie, było fajne. Napiszcie w komentarzu, yy, czy to pamiętacie i czy macie jakiegoś skina z karnetu. Jakiegoś mega rzadkiego. Z karnetu, widzowie, oczywiście. Dobra. Hehe. No nie. Dobra. No nie, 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 nie. Jest. dwadzieścia osiem sekund tylko, widzowie. Czemu ja chciałem, widzowie, powiedzieć dwadzieścia osiemdziesiąt sekund? A ile, widzowie, legendarny Block Dash? Widzowie, ten urodzinowy specjal, ym, to wtedy, widzowie, chyba na tym rodzinnym specjalu będziemy grali świątecznym skinem, bo mega ym, ładny będzie wtedy y, klimat. Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy macie już ubraną choinkę, to wtedy przypnę wam serduszko. A, i wybiorę, widzowie, pięć osób y, może wystąpić na mnie, od, y, do mnie, y, wystąpić na odcinku i dodać ich do znajomych. Są, widzowie, cztery wymagania, nie takie trudne, jeżeli oczywiście macie Discorda, bo pierwsze, łapka w górę, subskrypcja, napisać komentarz, hashtag dodaj mnie. Oczywiście z dużej dodaj, y, tylko D z dużej początkowe, M z dużej i reszta z małej. I y, dołączyć na oficjalną grupę Discorda, gdzie link macie w społeczności. Okej, okay, widzowie, je, bo shortsów na tym kanale będzie troszkę mało, bo bardziej będę prowadził takie y, filmy wideo, bardziej dłuższe troszkę chyba i będą, y, wiecie, y, wcześniej wstawiane. Widzowie, przepraszam was, że nagrywam tak wcześnie, znaczy później tak, Boże, już mi się myli. Ym, że tak nagrywam tak późno, bo wiecie, trochę na naukę, wiecie, tam.
Ale spokojnie, widzowie, to nie znaczy, że nam daily zepsuło. Dobra, dobra. Może sobie odblokujemy dzisiaj, widzowie, niewidzialność. O nie, nie, nie. Widzowie, bym dwadzieścia gemów stracił. Ło. Na trzysta dwadzieścia gemów, widzowie, stracić. To jest mega złe. Dobra, dwóch spanczowanych. Naraz. Dobra. Dobra. Widzowie, jutro będzie opening kart Stumble Guys. Także spodziewajcie się jutro openingu, bo będzie na pewno chyba jutro, albo pojutrze, nie wiem. Ale raczej będzie. Myślę, że raczej, widzowie, będzie opening. Jutro. I to paru kart, paru kart. Dobra. Jest! Co jest, widzowie? Wygraliśmy to. <laughs> Pierwszy turniej i wygrany. W sumie drugi turniej, bo pierwszy żeśmy przegrali, ale pięćdziesiąt gemów na czysto. Widzowie, najlepsze. Dobra, myślałem, że widzowie, że to się nie e, wczyta. Okej, plus dwieście, pięknie. Odbierz. sto trzynaście gemów, widzowie. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. E, niestety nie odblokujemy dzisiaj tego. Ale już w następnym odcineczku myślę, że będzie już odblokowane. Nie no, na pewno, widzowie, bo patrzcie, za e, zagranie osiem gierek jeszcze e, jest dwa tysiące, tutaj brakuje nam dwieście. Tak, to odblokujemy. To widzowie, spodziewajcie się, że jutro będzie na pewno. Przepraszam, widzowie, że wczoraj nie było daily, ponieważ za wcześnie dobiliście te trzydzieści subskrypcji, ale bardzo wam za to dziękuję. A ja się z wami żegnam na tym odcineczku oczywiście. Wiem, że taki może krótki, może nie. Pikselowy mister Beast was pozdrawia. Oczywiście tak się kręci tutaj. A ja się z wami żegnam. Pa!